Na kępińskim cmentarzu zamontowane zostaną kamery do systemu monitoringu, które czuwać będą nad bezpieczeństwem nekropolii przed kradzieżami i dewastacją pomników. Planowane jest także przeniesienie grobów księży zlokalizowanych w różnych częściach cmentarza. Niebawem wszyscy znajdą swoje miejsce wiecznego spoczynku obok kaplicy cmentarnej. Porozumienie z parafią w sprawie montażu monitoringu zawarła firma pogrzebowa Solpol.
Pomysł wyszedł tutaj od nas, z firmy, jako ja, jako zarządca cmentarza i nasza firma. Myśmy do proboszcza udali się z zapytaniem, czy byśmy nie mogli omonitorować cmentarza, założyć parę kamer, bo zdarzają się różne sytuacje niewyjaśnione. Zdarzają się takie jak wywóz śmieci niecmentarnych z okolicznych tutaj ogródków, zanieczyszczenia ubikacji, toalet, picie alkoholu nawet w tych toaletach.
Najważniejszym czynnikiem, który doprowadzi do montażu monitoringu, jest kwestia kradzieży kwiatów, wieńców i zniczy oraz dewastacji nagrobków.
Różne rzeczy się też zdarzają na tym cmentarzu, jakie małe kradzieże kwiatów, donic, różnych metalowych rzeczy, mosiężnych rzeczy, jak również pisania pomników i innych takich rzeczy, wandalizmu.
Teraz z pewnością wiele w tym zakresie ulegnie poprawie. W innych miastach po zamontowaniu monitoringu kradzieże, zwłaszcza w okresie przedświątecznym, zdarzają się już rzadziej. Na razie zamontowanych zostanie kilka kamer, będą one obrotowe, więc swym zasięgiem obejmą sporą część nekropolii. Przy okazji warto wspomnieć, że na kępińskim cmentarzu obecnie znajduje się około ośmiu tysięcy pomników. Trudno jest oszacować, ile dokładnie zmarłych znalazło tam miejsce swojego wiecznego spoczynku, bowiem niektóre nagrobki są dla kilku osób. Wszystko też wskazuje na to, że wiele osób znajdzie też tam swoją kwaterę. Przy takim trybie umieralności w Kępnie miejsca wystarczy na około dwadzieścia lat. Rocznie umiera w Kępnie około stu pięćdziesięciu osób. Co ciekawe, od kilkunastu lat statystyka utrzymuje się na takim samym poziomie. Wahania roczne to raptem cztery do pięciu zgonów w jedną lub drugą stronę. W całym powiecie kępińskim rocznie umiera około czterystu osób. Największa umieralność jest w okresie wiosennym oraz jesiennym. Niektórzy już za życia rezerwują dla siebie lub swoich bliskich miejsce na cmentarzu. Koszt tak zwanego miejsca pokładnego jest bardzo zróżnicowany. Najtaniej zapłacimy za miejsce w starej części cmentarza od czterystu do sześciuset złotych. W nowej części koszty sięgają od ośmiuset do tysiąca dwustu złotych. Najdrożej zapłacimy za lokalizację przychodników w głównej części. Miejsce jest opłacone na dwadzieścia lat w biurze parafialnym. Do tego wszystkiego należy doliczyć teraz koszty związane z pochówkiem. Mając więc na względzie wydatki, jakie ponosimy w tej materii, tym bardziej wszystkim życzymy przynajmniej stu lat życia.
dziewięćdziesiąty drugi, tam masz tę tablicę.